Cześć, z tej strony Tajfun, a to mój pierwszy film przedstawiający lore z uniwersum Stardew Valley. Dzisiaj chciałbym wam przybliżyć postać, która została wybrana przez naszą społeczność jako najpopularniejsza postać niezależna, z którą nie możemy stworzyć rodziny. Robin, bo o niej mowa, jest jedną z pierwszych postaci, z którymi mamy bezpośredni kontakt w grze. Na pierwszy rzut oka kobieta pewna siebie, zabawna i przede wszystkim rzemieślniczka w zawodzie, który można by spokojnie nazwać typowo męskim. Jest ona bowiem miasteczkowym cieślą i to właśnie z nią będziemy wiązać w dużej mierze przyszły rozwój naszej farmy. Robin jest żoną naukowca Demetriusa oraz matką Maru i Sebastiana. Mieszkają oni wspólnie na Mountain Road 24, gdzie prowadzi ona również swój sklep, otwarty od wtorku do piątku od godziny 9 rano do 5 po południu. W piątki sklep zamykany jest zawsze trochę wcześniej, a we wtorki Robin uczęszcza na fitness i jest nieobecna przez cały dzień. Możemy kupić u niej różne przedmioty, począwszy od drewna i kamienia, a skończywszy na meblach lub receptach. Podczas pierwszego roku gry drewno i kamień kupimy taniej niż podczas kolejnych lat. Przechodząc już do samej Robin, warto wspomnieć, że Maru i Sebastian to dzieci z dwóch różnych związków. O ile Maru jest córką jej obecnego męża Demetriusa, to Sebastian jest owocem miłości z poprzedniego związku. Z rzeczy znajdujących się w jej domu możemy wywnioskować, że naukowiec jest jej drugim mężem. Na półce z książkami możemy zobaczyć u niej dwa tytuły: Rozwijanie swojego drugiego małżeństwa oraz Praktyczne porady dla ojczymów. Teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób Robin przeważnie spędza swój dzień. Przez większość dni Robin wstaje o 8 rano i podchodzi do lady swojego sklepu na planowane otwarcie o godzinie 9. Po skończonej pracy często urządza sobie spacery po górach w okolicy swojego domu, aby powrócić do niego około 9 wieczorem. W piątki wraz ze swoim mężem kończą swoją pracę trochę wcześniej, aby udać się do baru, gdzie wspólnie tańczą i spędzają czas z przyjaciółmi. Nie opuszcza ona swojego domu w deszczowe dni, jedynym wyjątkiem jest wynajęcie jej do pracy u nas na farmie. Podczas takiej pracy jej sklep jest zamknięty. 18 dnia lata ma ona rutynowe badania w lokalnej klinice. Nie jest to jednak spowodowane żadną konkretną dolegliwością. Jej cykl dnia może ulec delikatnej zmianie podczas różnych pór roku, pogody lub dnia tygodnia. Link do szczegółowego grafiku znajdziecie w opisie tego filmu. Robin obchodzi swoje urodziny 21 dnia jesieni i wręczając jej w tym dniu prezent, przywołamy unikalny dialog, który jest niemożliwy w innym dniu roku.
Będzie on zależny od rodzaju prezentu. Inny w przypadku prezentu, który uwielbia, a inny w przypadku takiego, który lubi lub nie. Podarunkami, które będą najbardziej korzystne dla rozwijania naszej znajomości z panią Cieślą, będą wszystkie uniwersalne prezenty takie jak złota dynia, królicza łapka, prismatic shard czy perła. Oprócz tych przedmiotów Robin uwielbia również kozi ser, brzoskwinie czy spaghetti. Jeżeli nie posiadamy akurat tych przedmiotów, możemy jej wręczyć dowolne mleko, owoc, hardwood czy kwarc. Będzie to bezpieczny prezent, który polubi. Unikajmy rzeczy takich jak dziki chrzan, ryż, olej, void essence lub innych z grupy przedmiotów, które są powszechnie nielubiane. Przy każdym stopniu znajomości większym niż jedno serduszko istnieje szansa otrzymania od Robin listu z prezentem. Szansa ta jest większa z każdym kolejnym zdobytym sercem. Przy uzyskaniu szóstego serca, podczas wejścia do jej domu w czasie, kiedy się w nim znajduje, przywołamy unikalne dla niej zdarzenie. Siódme serduszko w konsekwencji zaskutkuje przysłaniem listu, w którym będzie recepta na dyniową zupę. Podczas naszej rozgrywki zostaniemy dwukrotnie poproszeni przez Robin o pomoc. Najpierw będziemy musieli odnaleźć zagubioną przez nią w lesie siekierę, a następnym razem wyśle nam ona list, w którym poprosi o przyniesienie 10 hardwood. Na sam koniec kilka ciekawostek na temat Robin, które mogliście przeoczyć. Robin zbudowała swój dom od fundamentów i nazywa go podsumowaniem swojej dotychczasowej kariery. Podczas sprzątania pokoju Sebastiana odkrywa ona, że z kosza dochodzi dziwny zapach. Nie jest ona pewna, czy ma być tym zaniepokojona, nie zdając sobie sprawę, że jej syn popala papierosy. Nie ma ona również najlepszego kontaktu ze swoim synem. Jest on dla niej zamknięty, przez co jako matka martwi się o jego przyszłość. Podczas jednego z eksperymentów Demetrius prawie podpalił ich dom. Na szczęście Robin chwali się, że podczas jego budowania użyła żaroodpornego lakieru, co ich w tym przypadku uratowało. Jeżeli ukończymy Community Center, Robin powie nam, że od momentu, w którym wysiedliśmy pierwszego dnia z busa, wiedziała, że zostaniemy ich miasteczkowym bohaterem. Rodzice Robin byli początkowo przeciwni jej pracy jako cieśla. Według niej byli oni wtedy bardzo staromodni i nie podążali z duchem czasu. Jak widać, Robin to barwna postać, która nie jest wyłącznie fachowcem w swoim zawodzie, ale również kochającą matką i żoną, jak i wspaniałą przyjaciółką. To już koniec mojego pierwszego lorowego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zajrzyjcie na media społecznościowe. Dzięki z góry i cześć!